Narodził się dziesięć lat temu i pierwsze wydanie wyszło dziesięć lat temu, w dwa tysiące drugim roku. Natomiast książka cały czas się cieszy ogromną popularnością wśród młodzieży. Do tego stopnia, że właśnie wydawnictwo zdecydowało się <clears throat> zrobić drugą edycję tego cyklu. Cykl ma cztery części i obejmuje okres czterech, pięciu lat w życiu Rudolfa Gąbczaka, który jest pokracznym nastolatkiem, gimnazjalistą z Warszawy, totalnym pechowcem, któremu nic w życiu nie wychodzi i jego życiem rządzą prawa Murphy'ego. Czy wiecie, co to są prawa Murphy'ego? Słuchajcie, być może nie wiecie, ale na pewno każdy z Was doświadczył ich działania w swoim życiu. Prawo Murphy'ego y, polega na tym, że coś jak nam się przydarza, to w najmniej oczekiwanym momencie, albo po prostu to jest generalnie takie prawo, które y, mówi o tym, że hmm, na przykład kromka zawsze spada posmarowana masłem w dół, tak? Że telefon dzwoni zawsze wtedy, kiedy siadamy na toalecie, czyli generalnie właściwie